Chcemy po prostu poprosić Was tutaj, Państwa zgromadzonych, o to, żebyśmy wiedzieli, że Państwo nas wspieracie, żebyśmy nie tylko to czuli, ale po prostu o tym wiedzieli. Dlatego też jeszcze raz proszę o to, żeby w granicach prawa rozważyć opcję refundowania jakiejś, znaczy może nie refundowania, ale rekompensaty chociaż części środków, które nauczyciele no teraz tracą, a jak Państwo wiecie, to my wbrew pozorom aż tak dużo nie zarabiamy, więc nie chcemy, żeby po prostu kwestia finansowa pogrążyła polską oświatę. Także bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani prezydent.
Proszę zauważyć, że my nie mówimy o tym, że w jakiś sposób ograniczamy budżet szkół na okoliczność strajku. Tak więc, szanowni państwo, myślę, że to, co jest możliwe w granicach prawa, na pewno będziemy negocjować.